Oto trzy ciekawe perfumy na jesień, które warto spróbować. Vanille de Tahiti od Perris Monte Carlo, czyli wanilia, która nie jest nudna i sztucznie przesłodzona, a raczej pięknie uwydatniona przez nuty kwiatowe, przez co jako całość jest nieustannie zaskakująca i wyjątkowo uzależniająca. Rise and Fall od Floraiku, czyli znowu wanilia, która pobudza nas w połączeniu z imbirem, dalej intryguje drzewno, tytoniowo, lekko przykurzoną kocanką, tylko po to, żeby znowu ululać nas gęstym, karmelowym wręcz aromatem. Zapach należący do bardziej subtelnych niż nachalnych, mający w sobie dużo klasy. I Saffron Secret od Maison Crivelli, który swoim zapachem przypomina gorącą parę z żelazka, którą wpuściliśmy do otwartej szafki z przyprawami z całego świata. Tu nie trzeba więcej mówić, po prostu trzeba go sprawdzić.